Polityczna burza nad sytuacją finansową Świętochłowic. Po tym jak Daniel Beger, nowy prezydent miasta, poinformował, że bez cięć Świętochłowice mogą zniknąć z mapy Polski, były prezydent Dawid Kostempski nie przebiera w słowach.
Nazywanie Świętochłowic bankrutem czy miastem, które już jest prawie upadłe, to naprawdę zbrodnia polityczna i działanie przede wszystkim na szkodę gminy, szkodę mieszkańców. Tymi słowami Daniel Beger obraził przedsiębiorców, obraził organizacje pozarządowe, obraził przede wszystkim mieszkańców Świętochłowic, którzy nie wyobrażają sobie możliwości, aby miasto przestało istnieć. A w ogóle to są totalne bzdury wypowiadane przez człowieka, który chce przykryć swoją indolencję oraz brak wizji.
Dlatego Kostempski zapowiada złożenie zawiadomienia do prokuratury dotyczącego działania nowego prezydenta na szkodę miasta. Takie reakcje wywołała konferencja prasowa, na której nowy prezydent Świętochłowic przekonywał, że gmina musi zaciskać pasa. Powodem jest ponad sto milionów złotych długu. Przyjęty w poniedziałek nowy budżet zakłada między innymi przesunięcie w czasie modernizacji stadionu na Skałce czy budowy centrum przesiadkowego. Beger podkreśla, że inwestycje będą, ale okrojone, a krytyką swojego poprzednika zdaje się nie przejmować.
Ktoś, kto zarzuca mi niegospodarność i nieudolność, a wcześniej przez osiem lat nie potrafi zrealizować projektów sztandarowych tak naprawdę dla miasta, a później oczekuje tego od swojego następcy przez trzy miesiące, jest dla mnie osobą niepoważną.
Beger przypomina, że to Kostempski przygotował plan budżetu na dwa tysiące dziewiętnasty rok, który negatywnie oceniła Regionalna Izba Obrachunkowa. Dodaje, że obok nowego budżetu wdrażany jest plan naprawczy, który przewiduje między innymi redukcję wydatków i etatów czy restrukturyzację zobowiązań.
Ze swojej strony mogę powiedzieć, że jeżeli aktualne władze Świętochłowic potrzebują pomocy w zakresie zarządzania finansami publicznymi, ja jestem chętny, aby pomóc, bo widzę, że w tej chwili sytuacja staje się bardzo poważna i kryzysowa.
Miał osiem lat na to, żeby pokazać, jak się zarządza miastem. Niestety te ostatnie lata pokazały, że jest to niewłaściwa droga. Ja bardzo chętnie będę korzystał z rad doradców, ekspertów, ale w dziedzinie finansów, a nie uprawiania jakiejś agitacji politycznej i takiego rolowania długu.
Decyzja o zaciskaniu pasa tak czy owak zapadła.
Do śmiertelnego wypadku doszło w czwartek rano na ulicy Katowickiej w Mikołowie. To tak zwana Wiślanka, czyli droga z Katowic do Wisły.
Do zdarzenia doszło dzisiaj o godzinie dziewiątej trzydzieści. Kierujący samochodem osobowym marki Kia Sportage, sześćdziesięciodziewięcioletni mężczyzna, na oznakowanym przejściu dla pieszych potrącił sześćdziesięciodwulatkę, również mieszkankę Mikołowa. Niestety po przewiezieniu do szpitala w wyniku odniesionych obrażeń kobieta zmarła.
Policjanci pod nadzorem prokuratury rejonowej w Mikołowie wyjaśniają dokładne okoliczności tego zdarzenia. Wiadomo na razie, że kierowca, który śmiertelnie potrącił kobietę, był trzeźwy.
Od poniedziałku w całej Polsce będzie można złożyć wniosek o nowy dowód osobisty, tak zwany e-dowód. Dokument ma nieznacznie różnić się od obecnych dowodów osobistych, ale co najistotniejsze, ma mieć wbudowany specjalny chip. Dzięki niemu w przyszłości będzie nie tylko potwierdzał tożsamość, ale za jego pomocą będzie można korzystać z e-usług i na przykład potwierdzić obecność w placówkach medycznych.
Będzie można również ubiegać się fakultatywnie o certyfikat podpisu osobistego, który będzie w e-administracji honorowany tak jak zwykły podpis własnoręczny. Czyli będzie można składać wnioski przez internet i one będą tak samo honorowane jak te składane w formie tradycyjnej.
Wymiana tradycyjnego dowodu na e-dowód nie będzie obowiązkowa. Dokument z chipem każdy obywatel będzie miał do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, bo dotychczasowe dowody osobiste były wydawane z dziesięcioletnim terminem ważności.
Na pewno wnioskodawca będzie mógł wymienić obecny dowód osobisty na, tą, na ten dowód z warstwą elektroniczną w przypadku, gdy będzie chciał mieć z warstwą elektroniczną oraz gdy zostaną utracone certyfikaty zawarte w dowodzie osobistym, tym e-dowodzie.
W związku z przerwą techniczną, która jest planowana na piątek, mieszkańcy muszą się liczyć z utrudnieniami w urzędach. Wydziały Spraw Obywatelskich będą pracować tylko do godziny jedenastej trzydzieści.
Pan Józef zna to boisko jak mało kto. Wiele rzeczy już widział, ale to, co zastał we wtorkowy poranek, nawet jego zdziwiło.
Od dziesięciu lat tutaj pracuję. Z taką sytuacją spotkałem się pierwszy raz. No nie mieliśmy do czynienia z, taką, z takim wandalizmem, bo tak to trzeba nazwać. Jest to czysty wandalizm.
Wandale dostali się na teren boiska Czarnych Pyskowice, niszcząc zabezpieczenia przy ogrodzeniu.
Pewnie była jakaś libacja alkoholowa, bo znaleźliśmy tutaj ognisko rozpa- rozpalone pod wiatą. No i przy okazji spaliły się za krzesełka dla zawodników razem z częścią wiaty. No myślę, że po prostu komuś się nudziło i postanowili się zabawić na, naszym kosztem.
Straty szacuje się na około trzy tysiące złotych. Klub liczy, że część kwoty na naprawę pokryje ubezpieczyciel. Policja wszczęła już dochodzenie w tej sprawie, zabezpieczyła pozostawione przez sprawców ślady, będzie starała się dotrzeć do świadków zdarzenia. Policja nie wyklucza również, że motywem działania sprawców były kibicowskie porachunki.
To może być jedna z hipotez, natomiast tutaj oczywiście spektrum motywów działania sprawców może być wszelakie, od zwykłej głupoty przez nudę i do chęci zobaczenia, jak pali się plastikowy przedmiot.
Klub musi naprawić wiatę gospodarzy do pierwszego meczu w rundzie wiosennej Ligi Okręgowej. Pierwszy mecz u siebie Czarni Pyskowice zagrają w połowie marca z Zameczkiem Czernica.
Już nie tylko przez internet, ale też stacjonarnie. Uniwersytet Śląski otworzył w budynku rektoratu sklep ze swoimi gadżetami. Można w nim kupić między innymi koszulki, bluzy czy kubki. Wszystko sygnowane logotypami uczelni.
Myślę, że to jest fajny pomysł, bo załóżmy na Politechnice Śląskiej mają już od dłuższego czasu, gdzie mogą stacjonarnie wykupić sobie e, gadżety e, z uczelni i Myślę, że będzie jednak popyt na to.
Wydaje mi się, że fajnie jest mieć takie logo Uniwersytetu Śląskiego i to jest takie, nie wiem, chwalenie się, że faktycznie jesteśmy z Uniwersytetu Śląskiego.
O to, by powstał sklep stacjonarny, zabiegali sami studenci, którzy coraz częściej chcą nosić ubrania z logotypem swojej uczelni, bo dla nich to powód do dumy.
Jest to swego rodzaju tak naprawdę autoidentyfikacja z uczelnią, co jest bardzo popularne w dużych akademickich miastach jak Kraków czy Warszawa, więc taka identyfikacja jest potrzebna studentom i studenci tego chcieli. My jako samorząd studencki e, otrzymywaliśmy takie głosy od studentów, że właśnie też chcą taki sklep.
Oprócz ubrań w sklepie można także kupić studenckie akcesoria, jak oprawy na indeksy, pióra czy długopisy. A na sklepie korzystają nie tylko studenci, bo to także reklama dla uczelni, która promuje swój logotyp i charakterystyczną kolorystykę i tym samym zwiększa swoją rozpoznawalność.
Liczymy, że oczywiście studenci, pracownicy, absolwenci, pamiętajmy, że duża, duża grupa absolwentów opuściła już mury Śląskiej Alma Mater, będą chcieli się identyfikować, no i nosić czy to bluzy, czy inne gadżety z logotypem Uniwersytetu Śląskiego, no a przez to też podnosimy rozpoznawalność uczelni.
Sklep stacjonarny Uniwersytetu Śląskiego jest czynny od poniedziałku do piątku.
To symbol dostatku i nadmiaru. Dziś nigdzie pączków nie mogło zabraknąć, bo tłusty czwartek zobowiązuje.
Tak, zjadłem. <laughs> Dwa pączki. No, myślę, że tak. Także w pracy mnie poczęstowano, więc z tego powodu zjadłem.
Niektórzy kupowali hurtowo.
Dwadzieścia cztery.
Dlaczego tak dużo?
<laughs> A bo ja musiałam do szkoły zanieść do dziecka. A do domu kupiłam sobie pięć.
Jakieś smaki ulubione?
Nie, normalny taki, z nadzieniem marmoladowym.
Co roku do tego święta przygotowują się wszyscy cukiernicy. Pączków ma być dużo w każdym smaku.
Praktycznie wszystkie schodzą i z bitą śmietaną, z adwokatem, z budyniem i tradycyjne z marmoladką różaną.
To święto wypada zawsze w ostatni czwartek karnawału. Tłusty czwartek jest ostatnią szansą na objadanie się przed nadchodzącym Wielkim Postem. Nie każdy jednak wie, że tłusty czwartek to czternastowieczna tradycja.
W kulturze tradycyjnej, chłopskiej, gdzie to świętowanie było bardzo rozbudowane, traktowano ten dzień jako wstęp do tak zwanych zapustów, czyli ostatniego tygodnia karnawału. To był jakby początek tego przesilenia. I wtedy rzeczywiście objadano się tłustościami, ale były to kiełbasy, były to wszelkie inne, boczek, ale nie, jeszcze nie pączek.
Pączek pojawia się w piętnastym wieku, ale bardziej chlebowy i nadziewany mięsem. Dopiero szesnasty wiek utrwala zwyczaj pączków słodkich, takich jakie znamy dzisiaj i jakie do teraz nam smakują.